You ain't no motherfucking bully. And I ain't bowing to no motherfucking bully. I won't allow it, ain't gon' cower to no bully. I'll be damned if I don't stand up to a bully. Fight like a man and throw my hands up to a bully. And I know it must be fucking with you emotionally.
Witam, jestem BenHakerowicz i gram w Bully Here. I teraz mam tak wrąbistą skórkę, skórkę, ubranie, że kurczę, chyba jego nie zmienię już w ogóle. To będzie kurna Jimmy, mafioza. Mafioza mi się najbardziej podoba. Mafioza będziemy mieli na cały czas. Okej. O, jaka to ładna pogoda, kurczę. Szkoda, że ja teraz tutaj nie jestem. Ej, bo widać, że na zewnątrz jest okropna pogoda. Znaczy, no niby śnieg pada, ale za zimno, żeby wyjść. A! I, U! Dobra. Wiadomo było, że zginę, ale tam warto spróbować. Pa! Czy jak zwykle musimy iść do tego miasta? Dobra. Alright! Oddawać mi rower. Dobra, y, rower grubasa z koszyczkiem, czy rower jakiegoś z chuderlaka?
That's my...
No, <laughs> oczywiście, że chuderlaka, no bo grubaska bym nie ściągnął. Za gruby. Okay. O, u, ki, o, o, to było porządne, to było porządne. To było cool. Okej, dobra, trzeba oznaczyć w prawą stronę. Teraz w lewą stronę. Dobrze. Rączką pokazujemy. Oh crap, oh crap, oh crap! No oznaczam przecież lewo, prawo, no. Co się jeszcze ciepie, czepiacie mnie? Ja pierdzielę. A, goni mnie dlatego, że jestem mafiozą. Okej.
Yeah, you want to get a C seven eighty-five.
To nie ja.
Then dismantle it and recouple with a seven six seven in titanium.
O, to jest mój pracownik.
Very expensive, but it will make your machine fly. That's what the pros do.
Really? I was gonna get the nine seven six because I thought it would make me look important amongst my peer group.
A nine seventy-six? What are you, a girl?
<laughs> Murek, wow, on wcześniej chyba nie miał tego papieroska.
Oh, here's the kid who won the race. Hey. You came for your trophy, huh?
Yep.
Okej.
Here she is. Beautiful. Molded plastic, covered in aluminum wrap, with your name misspelled on it.
Ha, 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 ha. Plastik.
Excellent.
Great.
Look at this.
Plastik. Co za shit.
A bunch of guys whose career aspirations are to work in stores.
Fabulous. I love it when people know their place in life.
<laughs> Well, your
<laughs>
Ha, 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 jesteście pedałami.
place in life is in my toilet, you trust fund turd. Do you even have flushing toilets in your trailer? I couldn't imagine it.
You guys are a bunch of scumbags, aren't you?
What you got?
Yeah.
Bring it, come on.
Nice trophy. Here, let me see.
Tylko, tylko... O nie, dobra, dobra, już po was, już po was!
Come on, hey, give me that back!
Złapiemy was i zgwałcimy. Nie, dobra, nie zgwałcimy, nie zgwałcimy. Spokojnie, zostawimy wasze dupy.
Hey, Jimmy,
You want some help handling those losers?
God damn, no przyjechałem jedną kobietę, no. Ona sama mi weszła w drogę. What the fuck, gdzie oni są? O, jeszcze raz, jeszcze raz. <clears throat>
Yeah, you want to get a C seven eighty-five.
Bla, bla, bla. Ej, co ty, chłopcze, wagarujesz? Teraz są lekcje. Pff, dobra, żartuję, żartuję.
Hey, Jimmy, you want some help handling those losers?
I. Oh, fuck.
I get it, you're too smart for school, right?
Ah! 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 Get them. Get these bitches. O, no tak, to jest mój domek na plaży.
Give me a hand, chap.
Schowali się w moim domku na plaży, to jest napad.
We preps take care of our... How's it feel to face a trained boxer?
O, wow, to było porządne. To musiało boleć.
Here, get out!
Get the fuck out of here. Get the fuck out of my house. My house. In the middle of the street. Fuck. Wynocha z mojego domu, no. Porywacze. Porywacze, włamywacze, kurna, oni powinni do paki pójść. A oczywiście policja tylko mnie goni. Za to, że wagaruję, no. Za to, że po prostu nie poszedłem do szkoły. Co to za Ricky? O co chodzi? Okej, po prostu ich zabijmy. Get them!
You got nothing.
A, you. Patrz. <laughs> Zdobyłem jego jajka. <laughs> Z- załatwiłem go i zdobyłem jego jajka. Oh yeah, tak, to robi Jimmy. Finish him. Bam, finish him. Finish this fucker.
Don't lie there and cry like a girl.
I'm gonna leave skid marks all over you.
O, to skubaniec. Ach, bam!
Over here.
Shit, bam! Ej, no bo Ricky ginie, no. O, so, <laughs> so, bije swojego. Dobra. Bijesz mojego zawodnika? E? Bijesz mojego zawodnika? To zaraz dostaniesz. Fuck, Ricky dead. Ricky dead now, god damn it. A, dobra, to czyli nie musi żyć. O nie, bijesz mi moim trofeum? O, nie, teraz prze, przegiąłeś gość, przegiąłeś pałę. Wyrwać ci jajca jak tamtemu? A? What the fuck, co to się leje z tego trofeum? Wow, to jest piwsko? O, give me that. You bitch. Heel, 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 heel. And i to jest moje trofeum. Jakbyś nie wiedział.
I think we can All that a rap.
Hopkins,
Jimmy, I need you to do me a favor.
What the fuck? Ja go pobiłem, zabrałem mu trofeum, a teraz on chce ode mnie misję?
I bet you can't beat my swimming record.
Get the fuck out of here.
You just don't have the poise.
Uciekamy. Open the door. Zobaczymy, co tam jest w środku. Wow. Wow. Panama Hat. Ta, to wszystko. Wszystko wcześniejsze. God damn, I'm a gangster. I'm a gangster i mam własny dom. Ale ich wszystkich urąbałem. Save, save, save. Save. A, czyli już mamy tam dwanaście procent. Nieźle. <clears throat> Nie, dobra, trzynaście chyba. dwanaście i dziewięćdziesiąt pięć. Ej, jeszcze czeka nas długa, długa droga. Dobra, nie opierdzielamy się. Jimmy. Holy fuck! Ktoś wpierdzielił się tutaj. Jak kolejny włamywacz wpierdzieli się tutaj, to już nie będzie miał nawet czasu, nawet szans, żeby uciec. Uj, muszę na jakiś to przetestować. Come here, boys, come here. Chodź tutaj, pedałki, rzucają się frisbee, no kurde. Który z was to pies? O, you, mm, you, bam. What? Ale to jest słabe. Okej, spadamy.
California wine before?
Okej, jedziemy.
I'm sorry, I'm sorry.
Think I'm dumb?
That's house.
Who's dumb now?
I'm dumb, I'm dumb, real dumb.
O, to jest ten!
Hey, Egg Kid, Egg Kid, help me out, please.
Easy, Russell. Calm down, calm down.
Ko, spokojnie. Siad, Russell, siad. Russell, siad.
Good boy.
Thank you, thank you. Jeez, that dumb kid's really strong.
Dobrze, pies.
Dumb?
Do...
Hey, be good, be good.
No, not you, Einstein, not you.
<laughs> Kurde.
So, how did everything work out with those eggs?
O, ja pierdzielę. <clears throat> No.
Not like I was hoping.
I kto to nie powie, że mi mięśnie...
Never trust a rich kid.
Too bad, too bad.
Siła mięśni jest większa od siły rozumu.
Was it that jerk Tad? You know, his parents are at a party at my boss's house right now.
I to mi się nie podoba.
If you wanted a revenge thing, now would be a good time.
I guess I'll need some more eggs then.
Ah, yes, you got it.
O, i jest.
Thanks.
Czyli to jest Chińczyk?
Come on, Russell. We've got a house call to make.
Tak się jakoś przywitał. <laughs> Come on, Russell.
You're going down.
Okej. Russell? A, mam tam iść. A, a co z moim rowerem? Okej.
Thanks for lending me alive.
Give me that! <laughs> Nie!
Maybe next time think before you do something stupid.
Nie! God damn. To chciałem ten rower, no nie wiedziałem, że to nie jest dwóch, no wiem. Nieszczęścia chodzą parami. Okej, dobra, jedziemy.
I'm sorry, I'm sorry.
Tak, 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 już to robiliśmy.
Think I'm dumb? Who's dumb now?
Jeszcze przerabialiśmy. <laughs> Okej, spierdzielam, spierdzielam! Russell jest bardzo niebezpieczny. Jeszcze raz.
Careful.
The fuck, co mnie gonisz? Co to jest, ganiany? Kretynie?
I'm sorry, I'm sorry.
Think I'm dumb?
Tak, tak, tak.
Who's dumb now?
Ile to, ile to możesz tak razy prześladować tak ludzi, no? A, tutaj. Bitch! Nazwał mnie bitch?
We're going. I'll put you in your.
Go to Tad's house. Shut up. Ja robię tutaj misję, kobito. Mam zlecenie.
Fuck, wiedziałem, że tam... Ale drift! Ale drift, god damn! O, oczywiście. Jest Jimmy pierwszy. E, no co jest? Nie mogę go prześcignąć. Mogę go doścignąć, ale nie prześcignąć. A, takie są prawa yy, dynamiki. E? <laughs> Ale go podciąłem. Lol. <clears throat> O, Russell. Co, będziemy włamywać się? E! Normalka. A, on chciał zatańczyć y, ten taniec, czarny taniec Shake Your Ass. Tak specjalnie wystawił ręce. Okej, coś robimy pewnie. O, no nie, to nie czas, żeby deską jeździć. Okej. Oh yeah! Oh yeah! Russell, stój na czatach. Ja będę obrzucał tego frajera jajkami. Nie, spokojnie. A, dobra, dobra, rozumiem. Get the fuck out of here, Russell. A, łapie, łapie.
Who threw that egg? We'll find you yet.
E, nie ja, nie ja. Who threw that egg?
Oh no! Mother's favorite Maplethorpe! I know you're out there!
Oh shit, oh shit, glinidą, glinidą. Szybko.
I can pick up nerd with one hand.
Ho, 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 jo. On teraz wszyscy będą wiedzieli, kto rzucił to jajko. Who threw that egg? It's me, Mario.
Dear God, it's all over the wall!
No i dobrze.
Not going to get...
Okej, Russell, bierz go.
Oh, yuck.
Bierz go, Russell.
All over the couch. I know you're out there!
Dobry piesek, dobry.
Go out there and find the miscreant!
Oh yeah.
Who threw that egg?
Ja pierdzielę, jest coraz więcej. Spokojnie. To sobie przejdę za nim, tak? I za nim sobie rzucę to jajko. Pff, on przeszedł koło mnie, on przeszedł koło mnie, lol.
I'm an excellent boxer, you know.
Shut up! No, mam to gdzieś. Ci załatwić. Okej, Russell. Załatw ich. Go get him. Go get him, Russell. Dobrze, Russell. Dobry piesek. Bierz go, bierz go, bierz go.
Boxer, you know.
Nie oszczędzaj, nie oszczędzaj. Nie oszczędzaj krwi. Chyba Russell mnie nie goni. On nie bije, no Russell, no zrób coś. A ty wolny jesteś. Powolny goryl. Dobra, rozprawię się z tym gówniarzem. <laughs>
Stop, please.
No nareszcie. Ile ta misja może trwać? Get out. Get the fuck out. You. Mm. Mm. Ba, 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 ba. <laughs>
And done.
Dobra. O, dzięki, Russell. Załatwiłeś mi pojazd. Jesteś bardzo, bardzo miły. No to do zobaczenia, Russell. Do zobaczenia. Uuu, baby. Widzisz mój rower? A, a, a? Chcesz się nim przejechać? Chcesz się nim przejechać? No nie ignoruj mnie, kobieto. Ignoruj mnie. Masz takie ładne włosy. O, może dlatego będzie mnie zaraz gonić. What the fuck? Przywaliłeś w lampę, człowieku. Kretyn. Oh shit. Ale to są zamieszki. What the fuck? Ale z ciebie ciota, ale z ciebie ciota. Jimmy, jesteś ciota. Okej, zaraz będziemy na miejscu. Albo... <laughs> Ale go załatwiłem. Luzo. No fajnie. No to się załatwiłem. Give me that. Nie, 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 nie. O, no kurde. Dobra, idziemy. Weapon violence to było po prostu wymiar sprawiedliwości, a nie przemoc. No, no to w ogóle nie była przemoc, tylko wymiar sprawiedliwości. Ja tu oznaczałem, kto tu jest prawdziwym samcem. Macie szczęście, że go nie osikałem. No. Okej. Who is the boss? You, Jimmy. You are. Kto ma najlepszy skuter w mieście? Ty, Jimmy, ty. Dobra, idziemy. Ukłonił się. Bierzemy misję. Tą, na molu. No bo jest najbliżej. The fuck, ona jest moja.
Hey, you're a model, right?
You're going back to the poorhouse.
You wanna hang out?
Okej, dobra. I tak to był słaby tekst, wiadomo. Jimmy jest słaby w takich tekstach.
Now, help a poor desperate fella out.
Ale okej.
Did I lock my car?
The fuck, rzucają mi jajkiem, no. Co ja taki mafioza jestem? Że mnie wszyscy nie lubią.
Can you help me, sir? You ever been to a sunken pirate ship?
Get the fuck out of here. Dwa razy uderzyłem młodego chłopca. Kurde, a u nas to by była uwaga minus dziesięć.
So how do I do it, Pete?
<laughs>
Do what?
Beat those rich kids into submission.
Well, what have you tried so far?
Random violence, widespread destruction, gratuitous sadism.
Yeah.
No, no, that's not gonna work. They get all that kind of stuff at home. No, what you gotta do is you gotta beat one of them publicly. You gotta prove to them you're better than their best man.
Yeah. Yeah. To, to już wiadomo.
Why don't you box that dumb jerk Biff?
Not bad, Pete. Not bad at all.
Nieźle.
All right. See you around.
Wait, Jimmy, can I come too?
See ya.
You know what? Don't worry about it.
Paleć. Ciota. Okej, boxing club. Club. Aha, będę musiał się pobić, tak, z kimś. No to fajnie, to nie denerwuje. Okej, jedziemy do boxing club. <clears throat> What's up?
You and me, Biff.
O, myślę, że bitch.
You and me what?
You and me, bitch.
You and me, the noble art of boxing. May the best man win. And then you little trust fund fairies will know what life is all about.
Oh, here. To będzie dopiero walka.
Anytime, Pauper.
Of course, the best man always wins. Me. Come on.
Ta, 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 już teraz tak nie chwal.
Afterwards, you can clean my shoes.
Uuu, to jest dopiero pocisk. I witamy w walce. Dwóch czempionów boksingu bije się. Jeden na jeden. Biff Taylor kontra Jimmy. Fight! Okej. Jimmy wali lewą, lewy i prawy. Robi uniki, robi uniki, ale Peter, Peter daje się nabrać. O, tu to piękny unik. Wyciąga lewo, sierpowy, prawy i lewy i, i prosto w drzewo. G, D, K. O, you! Unik, piękny unik. Dajesz, Jimmy. Krok w krok. Bo to widać, że to nie jest y, nielegalne. Time's up. No, <laughs> uderzył mnie po czasie. Zdyskwalifikować go. Już wygrałem. Zdyskwalifikować go.
Go, Biff! I'm counting on you!
Shut up. O, wow.
I'll do a round against Hopkins after this fight, if there's anything left.
His left eye looks swollen.
Ew. Bam, bam.
Don't worry, Jimmy's tough.
No tak, przecież. Jimmy, stop. Jimmy is a big man.
That's the best you can do? That's the best you can do?
Yeah. Finish this bitch! Cios w serce. God damn. I zawał serca. Okej, ale leży.
Who's the baddest? Me!
Ja bym mu teraz mendel obił.
Who's the toughest? Me!
Mendel, mendel jajek bym obił.
Who's the man? Me!
Ciu!
Me, losers! Me! The champion number one!
Okej, tak, tak właściwie to ja, nie ty.
I killed the best!
No.
I will beat the rest! Yeah,
Uuu.
What have we got here?
Widać, tu nowy poeta się robi.
That poor kid just beat up Biff.
you didn't think I could
He's our new
Nie
do it, did
champion.
tylko Mike Tyson.
What? He is the new champion.
That's right. Yeah, come on! Come on, man!
I'm the bigger man.
Woo!
You disgust me! It takes more than victory to become a champion. It takes breeding and nepotism and snobbery. You filthy Democrat!
Napluj na niego, napluj na niego, albo posikaj.
Gentlemen, are we going to let some gutter snipe come in and beat up our friend Biff?
Oznacz tu teren.
No!
Then what are we going to do?
No.
Beat him back to the ghetto!
Yeah!
Nie, chyba pójdzie, pójdziemy do baru gejów. Tak powiedzieli.
You guys soften him up.
Wypicie smutki.
I'll get a drink.
You won't escape!
O, what the fuck, ja wygrałem. Die. To nie wiesz, kto to jest bigger man. Don't you? Oh, come on, come on. Dobra, dostajesz zaraz jajkiem. Shoot, bam! Ha, what are you doing, what are you doing, what are you doing? Oh! Złamałem mu ucho?
Okej, bierzemy Derpa.
You look a little
Shut up. Oh, come on. Ja nie mogę takiej robić uników. Haha, skopa w drzwi.
You pathetic wretch, hiding behind your friends. I'm leveraging the assets I have and you don't.
No, come on.
Friends. Just shut up, Darby.
Hej. Właśnie, bo ci zaraz proteza wyjdzie.
Here's some more tactics for you, poor boy. Get that buffoon out of here. Get out of here!
O! Tak to się kurna robi. Skoro ty już oszukujesz, to ja też oszukuję. What the fuck?
Come on.
Oh, come on. Oh, come on, come on, come on.
You're gonna regret this.
O! No, ha, ha, ha.
More like...
Złamać ci, złamać ci ucho? Ja już to zrobiłem.
Did I ever do anything to you?
Oderwałem ci ucho, goddamn. O, critical. O, oh yeah, oh yeah. Die, bitch, die. Po kolei, po kolei go niszczę. Dobra, jak zbiję tak pół H P, to wrócimy. Okej, się ledwo trzyma. Teraz go bierzemy. God damn. Mm, mm. Oh, come on, come on, come on. Come on, come on. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah. Jak to było? Tak, tak i... O, idzie nie, to nie tak, to nie tak. Oh, what the fuck? What the fuck? A jak on bije? You gonna die, bitch. You gonna die. O! O, fuck. No leżysz, gościu, leżysz, no. Derby, Derby, leżysz. O! Wow, dzięki za dobicie swojego koleżki, no. Jesteś bardzo pomocny.
I'm an excellent boxer, you know.
Okej. Bam, I'm a bad boy. I'm a bad boy and I'm a king. Już wygrałem? No, fajnie.
Why's this stuff?
Aha, dobra. Trzeba było zakończyć misję.
Who's the boss now? I can't hear you, rich kids.
Ach, zwykle ja.
Who's the boss now, my waspy little friend?
Mi.
Answer the question. You are.
Ty, Jimmy, ty. A kto ma najlepszy skuter w mieście?
Louder! You are. Good.
Ty, Jimmy, ty.
That's right, me. Now you girls learn to play nice, you understand?
Yeah. Dobra, Jimmy się tak nie triumfuj. Jimmy. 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 Come on, come on, come on, Jimmy.
Now, Darby is really stupid, malevolent, and rich.
O, chapter three.
So it will surprise none of you to discover in a future life, he'll end up in Congress.
Idealnie, żeby zakończyć. O, robotni-, trzech robotników wraca z pracy.
But this is my story, not his. With the trust fund babies under control, it's time to turn my attention to their sworn enemies, those greaseball kids.
O, jakiś menel wyszedł tam. Wow, oni się pojawiają i znikają.
So, you must be pretty proud of yourself.
Beautiful zakończenie.
You taught those rich scum a lesson.
They're rich, weak bullies. It was easy. They picked a fight with me, and I showed them who was boss.
Hi.
And Gary got them to pick that fight, so maybe you'll show him as well.
Gary's an even bigger problem. He'll have to wait.
Hey!
No.
What's this throwback want?
A haircut?
To jest ciota.
A nice strong man to cuddle up to?
Gary to ciota.
Who knows?
Jimmy Hopkins, right? My friend Johnny needs your help.
Then tell your friend Johnny to come and ask for it.
Johnny?
Nobody tells Johnny anything.
Ten z mafii?
Johnny Vincent does the telling.
Spoko, pomogę mu.
Well, he doesn't tell me what to do.
Vince?
Now beat it, greaseball.
Vince?
You're causing an oil slick.
Vince jest moim wrogiem, niestety.
I said he needs your help, man.
Do I look like a charity service?
Właśnie, jestem mafiozą, a nie jakiś...
You're gonna pay for this.
What is wrong with this place?
Charity, no, god damn, no, nie jestem jakimś...
Everyone here either needs help, wants to beat you up, or both.
Eee, zapomniałem.
Well, you know who Johnny Vincent is, though, don't you?
No, and I don't care.
He's head of the Greaser Clique. Get friendly with him, and he can help you get to Gary.
Yeah, maybe. Tell you something, Pete. This place blows.
I... No.
Tell me about it.
Już ci to powiedziałem. What the fuck? Co się dzieje? O, <laughs> wow. Oni tańczą? Jak oni to robią? Ja też chcę takie coś. Wow, jak on to zrobił? A, no, normalnie. Usiadł. Okej. Ćwiczy fitness. Ja też poćwiczę. Okej, dobra, nieważne. Ym, to było na tyle. Kurde, co, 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 co tak wszyscy tańczą i dziwnie się zachowują? O, zima jest. A, a Jimmy i tak wytrzyma mafioza. God damn, wszyscy zakładają kurteczki, a Jimmy mafioza i tak. I tak mam zwykłą koszuleczkę. Kobito, no.
Um, don't play hard to get, okay?
O, okej. A tak się zapatrzył w telewizję, to na-, że nawet nie wiedział. Tak się zapatrzył w ten czarny ekran, że nawet nie zauważył, że ona, że ja ją podrywam. O, fajnie. Super kanał, uwielbiam go. Dobra, do zobaczenia, do widzenia, et cetera, et cetera.